Cudownie, trzy w jednym. <laughs> Cudowny produkt. Mogę otworzyć? Może właśnie znalazłam kosmetyk idealny. <laughs> Właśnie jest bezzapachowy, to jest bardzo, bardzo dobry znak, bo bardzo boję się produktów, które są perfumowane, bo wiem, że one nie działają dla mnie dobrze. Bardzo, bardzo przyjemna konsystencja i myślę, że już dzisiaj zacznę testować.